Szanowni Państwo, zbliża się niezwykły dla nas czas. Czas świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku dwa tysiące piętnastego. Dzisiaj nie czas podsumowywać, jaki był rok dwa tysiące czternasty. Dzisiaj z okazji świąt Bożego Narodzenia chciałbym wszystkim Państwu, wszystkim mieszkańcom, wszystkim gościom, turystom przebywającym w naszych domach i w naszym mieście chciałbym złożyć życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Aby te święta upłynęły w rodzinnej atmosferze, w gronie przyjaciół, a żeby te święta były dla nas wszystkich szczęśliwe. Chciałbym również życzyć Państwu z okazji Nowego Roku dwa tysiące piętnastego wielu sukcesów w życiu osobistym, w życiu zawodowym, ale także sukcesów w naszych wspólnych, w naszych wspólnych działaniach na rzecz naszego miasta. Miasta, w którym żyjemy, miasta, które kochamy, miasta, w którym chcemy w przyszłości mieszkać, być i miasta, które chcemy dalej rozwijać. Niech nowy rok dwa tysiące piętnasty będzie dla nas rokiem szczęśliwym. Przygotowaliśmy tak samo trochę atrakcji dla naszych najmłodszych. Można będzie w szopce, która jest zbudowana koło katedry, zobaczyć żywe zwierzątka z naszego mini zoo. W najbliższym czasie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia, właśnie od godziny dziesiątej do trzynastej trzynaście te zwierzątka w tej szopce będą przebywać. O dalszych terminach, w których będą zwierzątka również w szopce, można się dowiedzieć na naszej stronie internetowej w w w kropka zywiec kropka p l. Również, Szanowni Państwo, życzenia razem ze mną składają dzieci z przedszkola numer jeden i nasi harcerze, którzy przyszli do nas ze światłem betlejemskim. Niech to światło betlejemskie, które symbolicznie mnie przekazują, również znajdzie się w Waszych domach.